Z tej strony Sebastian, a w dzisiejszym odcinku wam pokażę, jak zrobić taką miniaturkę, jak jest, właśnie się wyświetla jako miniaturka moja. Musicie zainstalować y, na Androidzie Can, y, aplikację Canva na sklep Play. Jeśli chodzi o system iOS, tak, no to w App Store wpisujecie Canva. Tak. Potem musicie się zalogować przez Facebooka lub y, właśnie swojego Gmaila. Jak się już zalogujecie, to wyświetla wam się takie coś, nie? Wchodzicie tutaj w wyszukaj, wpisujecie yy, miniaturka YouTube. Wyświetla wam się miniaturka YouTube. Uwaga, zaraz się załaduje wszystko. No i macie tutaj takie miniaturki, nie? Niektóre są płatne, niektóre nie. Jeśli wam się na przykład podoba ta z pieskiem tutaj i ona nie jest płatna, to sobie ją wybieracie, ale jeśli chcecie stworzyć własną, no coś mi przyszło. No, jeśli chcecie stworzyć własną, to klikacie tutaj na ten plusik. To nieważne, coś mi przychodzi, sorki. No, serwis Canva automatycznie zapisuje twoje projekty, więc nie trzeba je zapisywać, jakby co. Dobra, mamy tutaj białe. Kama się załaduje wszystko. Co trzeba? Nie ogarniam tak dobrze tej aplikacji. O, chyba ten plusik. Tak. YouTube. Nie, to nie tu. Y, mogę stąd wyjść? O, dobra, już tu byłem. Dla galeria. Okej, już jestem. Brałem te zdjęcie, ale gdzie ono jest? O, tu jest. Powiększamy trochę. Żeby miniaturka nie była taka, o. To się tak o większa, dobra. Okej, już mamy moje zdjęcie, jak widzicie. Teraz tu są efekty, filtry. No to sobie damy jakiś filtr. Mhm, nie. To sobie jakiś taki fajny. Przykład. No nie, no aż taki szary to nie. Dobra, to już nie ma więcej, to taki. O.
Ok, już mamy taki. Co tu jeszcze można dać? Oczywiście komentarz, no to nie, to zablokuj, to nie więcej. Tutaj może będzie skopiuj, wklej, wyświetlaj. To już mamy. Plusik chyba. Pójdę od razu, żeby coś. Ale dobra. Gdzie tu można dać tekst? Ale też nie ogarniam tej aplikacji tak dobrze. Mm, komentarz? Ja napiszę. Ty, to byle co napisałem, nie? Kurde. To chyba nie tak. Nie tu, dobra. Zaraz to ogarnę, poczekajcie. Mm. Dobra, zaraz się widzimy, jak to znajdę. Dobra, znalazłem, jakby co, to macie to, jak klikacie tu plusik, tu macie galeria, elementy, tu macie też tekst, projekty, aplikacje i takie tam. Dobra, mhm, teraz tutaj musimy napisać jak robić miniaturkę na yt na telefonie. Teraz to trochę musimy podmniejszać, ale kurde, to jest najgorsze zdjęcie, tam się teraz trochę pod... Mogę to zmniejszyć trochę, da się? No dajcie mi dobrze schudnąć, kurde. Ej, nie mogę. Teraz chcę zdjęcie. Teraz już jak chcę zdjęcie, to nie mogę? Czy o co chodzi?
Zawsze jest dużo problemów, nie próbuję szukać prawdy. Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwili. Ja chcę tylko normalnie żyć i na zawsze z tobą być, być. Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwili. Ja chcę tylko normalnie żyć i na zawsze z tobą być, być.
No jeśli chodzi o to, tylko żeby to zmniejszyć jakoś.
Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet. Teraz te dni nie będą już takie same. Biorę swój chip, przykładam i pik pik skaner. Lota w kosmosie, ja wczytuję trapu dane. Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet.
Mam inny plan.
Teraz te dni nie będą już takie same. Biorę swój chip, przykładam i pik pik skaner.
To jest.
Lota w kosmosie, ja wczytuję trapu dane. Widzę planety i widzę już kosmos. Czasem niestety przeszkadza nam tu samotność. Nie dzwoń mi teraz, to nie tak, że ja zajęty. Nie mam zasięgu, bo robię misję na księżyc. Wiem, że na ziemi nie byłem dobry. Spakowałem co trzeba do torby, by lecieć tam, gdzie U F O akordy cieszą mnie jak otwierane orby. Prawie nas mieli i byli blisko. Mieli już każde lotnisko, z Kato po San Francisco. Ale my ciągle głowy nisko, ej. Oczy kosmitów skierowane na rakietę. Słuchają bitu, popuściliśmy go w eter. Wszyscy słuchają, jakby byli w jakimś transie. Dawaj to głośniej, niech usłyszą nas na Marsie. Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet. Teraz te dni nie będą już takie same. Biorę swój chip, przykładam i pik pik skaner. Lota w kosmosie, ja wczytuję trapu dane. Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet. Teraz te dni nie będą już takie same. Biorę swój chip, przykładam i pik pik skaner. Lota w kosmosie, ja wczytuję trapu dane. Przede mną inny świat, kumam się z kosmitami. Miliony kilometrów, nie ma różnic między nami.
Jak zrobić miniaturkę na tym telefonie? Ok. Sorry, że się nie odzywałem, ale myślałem, jak to zrobić trochę. Bo jeszcze nie ogarniam tak dobrze tego, ale muszę teraz to tak zmniejszyć. Tak, żeby... Mm,
Ja z moim ziomem lecimy
mogę dodać dalej tak, o.
Ta podróż może trwać przecież długie miesiące. Czy to Andromeda, czy to czwarta
O, dobra. Tak wygląda. Ostatnie zmiany nie zostały zapisane, niestety możesz utracić swoją pracę, ale mam nadzieję, że jej nie utracę. No dobra, tak wygląda ta miniaturka, więc zapraszam. Ja wam pokazałem niestety tylko tyle, ale wy możecie sobie to ogarnąć też więcej, nie? Ogólnie jeśli chcecie więcej poradników, jak zostać dobrym youtuberem, no tak będzie się nazywała ta seria mini. W następnym odcinku wam pokażę, jak można montować na YouTube. Więc no. To to nara. Tylko poczekajcie. Pokażę wam, że zapisz jako obraz w galerii. Chyba tutaj to, nie? Albo tamte.
To chyba nie tu. O, wyskoczyło, udostępnij link. Uj. Mm-mm. A tu? To jest to samo, ale pobierz chyba, nie? Tak, po... Mm. Poczekajcie chwilę, zaraz to ogarnię. Zaraz to ogarnę. Dobra, przy tym coś się zadziałało, ale kliknąłem na ten... Ogólnie, okej. Okay. No dobra, mamy to. Mm-mm. Kliknąłem tutaj, o, tą strzałkę taką na dół. Więc teraz sprawdzę, czy to jest w galerii. Mamy to w galerii, tylko będę, będziemy musieli to trochę przetnąć. Nie, tu chyba. O, dobra. Co? Mm-mm. Nie wiem, czy mam dalej taką aplikację. Nie mam już, kurde. Usunąłem aplikację, która by była mi potrzebna. Teraz tak o. Dotąd. Zapisujemy to tak jakoś. Nie wygląda to też najlepiej, ale chociaż tyle będziemy mieli. Tu jest zdjęcie takie, które zrobiłem przed nagrywaniem, a tak wygląda po nagrywaniu. Trochę się zmieniło, wiem. Tutaj, tutaj. Jak zrobić miniaturkę na yt na telefonie. Już pewnie tego wiecie. Właśnie w następnym poradniku będzie widać, jak można montować na YouTube. I pokażę wam jeszcze, jak robić intro na YouTube. Bo od niedawna stworzyłem sobie takie swoje intro. No i w tym odcinku było na początku, nie? Ten intro. Więc no, jeśli odcinek wam się podobał, to spoczko, zostawcie łapki w górę i raczej jeszcze w sumie tak. Mm, może w poniedziałek lub wtorek pojawi się kolejny poradnik lub jeszcze jutro. Zobaczymy, nie? Więc no. Nara!